Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o sytuacji covidowej w grudniu, czyli teraz w Dubaju. Co jeszcze jest, jakie obostrzenia są, czy warto przyjeżdżać, czy ma to w ogóle sens. Ale żeby to zrobić, pójdziemy sobie na plażę, żeby nie było nudno. Jestem już na plaży i powiem wam, że jest tyle ludzi tutaj, że nie mam nawet gdzie stanąć z kamerą. Na plaży nie trzeba nosić masek w ogóle, to już od tego zacznijmy. Ale dobra, usiądę gdzieś, rozłożę się ze sprzętem i zobaczymy, co mam, mam wam ciekawego do powiedzenia. No i jestem na plaży i pierwsza rzecz, którą mogę teraz zrobić, to zdjąć sobie maseczkę, bo na plaży w Dubaju nie trzeba nosić masek. Jaka jest sytuacja w Europie? Wszyscy pewnie wiecie, nie jest za ciekawie, są nowe lockdowny, druga fala, e, sklepy pozamykane, siłownie, bardzo wiele miejsc, biznesy upadają. Na szczęście tutaj jest zupełnie inaczej. Jedynym obostrzeniem w Dubaju, mówiąc tak w skrócie, jest to, że trzeba nosić właśnie maski. To nawet nie wszędzie. E, wszystkie biznesy są czynne, wszystkie atrakcje turystyczne są czynne. Ktoś mi zasłania słońce, sorry, niestety plaża jest pełna, bo jest pełno ludzi. E, wszystko działa tak jak normalnie, naprawdę. E, tylko ten mały kawałek papieru to jest różnica między pandemią a tym, co było wcześniej, przed pandemią. E, ja na przykład nie zauważam żadnej różnicy w takim codziennym życiu. No, no po prostu życie toczy się dalej. E, uważam, że jest to dobrze zrobione, jest to taki złoty środek. E, ani za mocne lockdowny nie są dobre, ani totalne olewanie problemu też nie jest dobre. Tutaj znaleźli właśnie coś takiego pomiędzy. Czyli nosimy maski, e, przy wszystkich sklepach, centrach handlowych są takie kamery termowizyjne. Jeżeli ktoś ma temperaturę wysoką, to nie wchodzi. E, jeżeli ktoś nie ma maski, to oczywiście też nie wchodzi. I po prostu tyle. To jest to. Oprócz tego, co? Nie ma imprez masowych, ale to komu to w ogóle potrzebne? Jak dla mnie mogę wytrzymać tam jakiś czas bez koncertu, to co to za, co za w ogóle różnica? Ale oprócz tego naprawdę jest dobrze. Pogoda jest wspaniała, dwadzieścia sześć stopni dzisiaj, tak około właśnie dwudziestu sześciu, dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni. W tym okresie roku taka jest temperatura w Dubaju. Więc to jest też świetne. Ceny hoteli, ceny atrakcji, ceny wszystkiego są o wiele niższe, dlatego że wiadomo, COVID, e, przedsiębiorcy biją się o klientów, żeby mieć zarobek. Wiadomo, popyt i podaż, mniej chętnych przez wirusa, więc ceny niższe, więc to też się opłaca. E, no i co jeszcze mogę powiedzieć o sytuacji w Dubaju? Czy jest bezpiecznie? Jest zdecydowanie bezpiecznie. Wirusa tutaj jest mało, jest tysiąc trzysta, dzisiaj było tysiąc trzysta przypadków śmierci, zgonów łącznie od samego początku tej całej pandemii było tylko sześćset.
W dziesięciomilionowym kraju od marca do teraz. Więc śmiertelność jest bardzo niska, e, liczba zakażeń jest bardzo stabilna, tutaj nie ma żadnej drugiej, trzeciej fali, to jest zawsze tak mniej więcej około tysiąca. Jest tysiąc, tysiąc dwieście, znów tysiąc, dziewięćset pięćdziesiąt i tak się to mniej więcej waha. E, czyli pod tym względem jest bezpieczniej niż w Polsce, więc jeżeli ktoś się boi przejść do Dubaju, bo on się zarazi wirusem, to nie, w Polsce macie duże, większe szanse zarażenia się wirusem niż tutaj. I teraz co trzeba zrobić, żeby przyjechać? Jest tylko jeden główny warunek. Trzeba zrobić test na kowida i mieć wynik negatywny i trzeba to zrobić dziewięćdziesiąt sześć godzin przed wylotem do Dubaju. To jest jedyny, jedyny taki mankament, ale później po powrocie albo przy powrocie z Dubaju do Polski testu już robić nie trzeba, więc nawet to jest dosyć fajne. Jedziemy z tym testem i po prostu wychodzimy z lotniska i idziemy gdzie chcemy. Nie ma żadnej kwarantanny, nie ma nic. Myślę, że to jest bardzo ważne, żebym o tym gdzieś powiedział, bo dostaję wiele pytań, jak z tym Dubajem, jak z kowidem, jakie obostrzenia, czy mogę przyjechać, czy jest kwarantanna i tak dalej. Ludzie pytają i ja muszę za każdym razem ręcznie odpowiadać, więc postanowiłem po prostu nagrać ten film, wyjaśnić wszystko dokładnie od A do Z i nawet móc ten film później kopiować i wklejać ludziom, którzy mnie o coś pytają. Reasumując, naprawdę, no, no naprawdę nie ma się czego bać. Wręcz ten okres jest najlepszy, żeby tu przyjechać. Wiem, że to się wydaje, jakbym za bardzo reklamował i tak dalej, ale dosłownie, no zobaczcie dookoła mnie. Tutaj życie wróciło do normy. Ludzie się bawią, jest plaża, jest słońce, jest fajnie. Nic dodać, nic ująć. Więc jeżeli wahaliście się, chcieliście do Dubaju przyjechać, ale nie wiedzieliście, czy warto, czy, czy będzie bezpiecznie, czy w ogóle się da, czy może wyjdzie drogo, czy będzie trudno załatwić jakieś papiery, to możecie być pewni, że no nie jest trudno. Jeden test, samolot i do widzenia. Lata Emirates, latają inne linie lotnicze, można lecieć y, przez Niemcy, można lecieć przez y, Holandię, ktoś leciał z moich znajomych. Także jest dużo różnych opcji do wyboru i powiem Wam, że jeszcze jest jedna rzecz. W Polsce ludzie się boją, bo polski rząd jest czasami szalony i zmienia za często swoje jakieś wymagania. Na coś można, nagle czegoś nie można, znów to można. Tutaj tak nie jest. Tutaj jest bardzo taka klarowna polityka rządu. Są takie i takie zasady i one są przez cały czas. Już od długiego, długiego czasu mamy wymóg po prostu noszenia masek, wszystko jest pootwierane i to się tak trzyma. Poziom zakażeń też jest stabilny i naprawdę się nie zapowiada, żeby coś się, cokolwiek się zmieniło. Także tak to w skrócie wygląda. Przypominam, że oferuję usługę wycieczek po Dubaju. Jeżeli będziecie w Dubaju, to mogę Was osobiście oprowadzić po mieście. Link do strony z moimi wycieczkami jest poniżej. Na razie jest tylko wycieczka po Dubaju, ale niedługo będzie po Abu Dhabi, bo Abu Dhabi jest Chwilowo zamknięte dla turystów, ale już niedługo podobno mają się otwierać, więc być może uda Wam się zaliczyć dwa miasta naraz. I Dubaj, i Abu Dhabi, jeżeli niedługo będziecie do Dubaju się wybierać. Jeśli chodzi o ceny, to też jest promocja, więc należy jak najszybciej bukować. I ważna rzecz, zmieniłem jedną zasadę. Nie trzeba już płacić za wycieczkę z góry. Wystarczy zapłacić małą zaliczkę, żebym wiedział, że naprawdę przyjedziecie, a resztę płacicie mi na miejscu w gotówce. Także e, myślę, że to też jest dobre udogodnienie. A gdyby coś się stało, że nie możecie tu przyjechać, to zwracam Wam całą zaliczkę bez problemu, o ile to jest związane z kowidem. Jeżeli tak po prostu Wam się odwidziało, no to może być problem z tą zaliczką, ale jeżeli chcecie przyjechać i na przykład Polska zamknęła granicę, no to bez pytań oddaję kasę i nie ma żadnych problemów. Także z mojej strony to tyle. No zobaczcie, jest piękna plaża, piękne słońce. Ach, chyba sobie coś jeszcze posiedzę po nagrywaniu filmu i podelektuję się tym szumem morza i tym wszystkim. A wy się trzymajcie i widzimy się oczywiście w następnym filmie. Cześć!